Witajcie na moim kanale. Dla tych, co mówią, że lubię bruki i chodniki i tak dalej. Proszę bardzo. <laughs> Tu mieszkam. Co dzisiaj? Moje osiedle. Moje życie. Pies zamknięty na balkonie. Wieruszów się rozwija. Pozdrawiam Corsira, Odyna. Nie zapomnę też o osobach, które mnie oglądają, które lubią oglądać to, co nagrywam. Taki mały. Idziemy do sklepu. I nie tylko. Na budynkach są ten. Na naszym też jest. Bo ja tam mieszkam. Trzeba się nauczyć nagrywać. To nie jest tak. O, dzisiaj nie ma aut na chodniku. Pozdrawiam wszystkich, co oglądają. Szczególnie wodzu, czyli kierowców z Gniewkowa. Kwiatuszki już zakwitły. Pozdrawiam też wszystkich z Milicza kierowców, jak i innych. Idziemy do sklepu, jak i na siłownię zobaczyć. Wszystko jest mokre, to dzisiaj nie będzie ćwiczeń. A zacznie się ciepło, to będzie. Tu mieszka mój kolega. Pozdrawiam cię, jeśli oglądasz. Jakaś rybka od rana. Rybka. Takie są skutki picia wódki, jak to mówią. Nie, ja nie piję. Nie ma takich szans.
No dobra, czasem wypiję. Co się będę tam. Dzisiaj też robię grilla sobie na działce, jest sobota, 7 rano. Idziemy moją ulicą, rąbek mojego życia, zobaczycie. Latarnia, o, bardzo ładna, świeci kiedy może, czasem w dzień. To bogatemu zabroni. Nie, auto nie parkują na parkingu, przecież wszystkie auta parkują. Się też... Psy muszą być. Lampka mi świeci. Lampka mi się świeciła w telefonie. Ładny chodniczek. Wracając do rozmowy, każdy z Was ma takie osoby, z którymi nie chce mieć kontakt. Ja też nie chcę mieć kontakt. Na przykład z niektórymi z członków rodziny. Po co? Nie się kłócę chociaż z nimi. Ten ładny dom jest. Idziemy do parku.
Ja już chciałem powiedzieć, że będziemy dzisiaj ćwiczyć. Tu dla dzieci. Siłownia. No i krążki. Chyba mokre wszystko będzie. Niedługo zacznę chodzić. No, wszystko niestety mokre. Kwiatuszki, ptaszki. Tulipany? Ciekawe, czy to są tulipany. To są jakieś kwiatki już. Tam ładnie wygląda. Też ma swój urok. Kwiatuszki. To są chyba tulipany. Pójdziemy w jedno jeszcze miejsce zobaczyć. I nad wodę. Mnie coś za rana dzisiaj dusi. Dzisiaj dłuższy filmik o Wieruszowie. O, tu są właśnie. Może kiedyś będę ćwiczył na tym. Może. Nie jestem takim znawcą. Tam macie budynek jeden. Tu stadion, z którego nie można korzystać. Tam są moje bloki. No, ze stadionu można korzystać, ale płatne.
Ciekawe, czy oni nam płacili. O, gołąbek. Zacząłem powiększenie. Aha. Już uciekł. A tutaj wam pokażę ścianę. Fajnie narysowaną. Nie mógł być cały mur taki. Zobaczcie, ten kawałek ładny jest. A tu brzydko, nie wiadomo. Jakby każdy był taki. Czemu nie? To jest jakiś stary budynek. Nie wiem, co to jest nawet. Idziemy zobaczyć na most i w kierunku sklepu. Kupię jakieś rzeczy na grilla, mam ochotę na grilla, chociaż ma padać. Ale damy radę. Fajnie te drzewa wyglądają z kulami. To też fajnie wygląda. Tam jest gołąb. No, a nie, powiększę go. 10 razy powiększę. Oczywiście zaraz odcinek muszę też wrzucić na kanał. Bez sobota jeszcze rano nie wrzucałem. A może idę się jeszcze przejść? Sam nie wiem. Głupota, bo samolot, który był tu, za chwilę będzie go widać. Chcę go przenosić gdzie indziej.
Korsir, będziesz miał co oglądać, jak będziesz chciał. Bo nie wiem, czy oglądasz, czy nie. O, kwiatki już są na moście. Tam jest samolot. A my idziemy tam na rynek. No może przejdę się wokół rynku. Obejrzycie chociaż. Rano to jeszcze taki ruch nie jest. Teraz będą dłuższe filmiki nagrywane. Jeśli będą miały powodzenie. Rynek w Wieruszowie. Przez pasy, żeby nie było. Urząd Skarbowy lubicie? Ja bardzo. A idziemy tu. O, Beskid, którym jechaliśmy do Wrocławia. Biała Dama. Biała Dama. Zaraz zobaczymy czarną damę. Kwiatuszki.
Biała dama z pieskiem. Czemu ludzie się upodobniają do zwierząt? Aj, ludko. Rynek jest mały. Zresztą zobaczycie. Bo z powrotem. Ludzie zaczynają już chodzić. Wygląda to, jakbym po cmentarzu chodził, ale to szczegół. A to są następni. Tak się kręci YouTube'a. Oczywiście badanie musi być. A do góry macie kim byli. Żeby ktoś nie powiedział, że głupota. Już niedługo zielony to.
Tu pisze 600 lat Wieruszowa, 68 rok. Aha, numeracja. To akurat to ładne. I tyle z tego odcinka. Jeśli się podobało, zostawcie łapki w górę.